Cześć, fajnie, że wpadłeś na mój kanał. Czy potrzebujemy kolejnego pluginu do saturacji i nasycania? Pewnie, że nie, mamy ich tonę. Ale Softube uważa inaczej i we współpracy z Weissem zrobili Exciter, WEISS Exciter. No jest to bardzo ciekawe, proste narzędzie, skuteczne, no i ma jedną funkcję, która naprawdę sprawia, że jest wyjątkowe. Dzisiaj będę starał się mniej mówić, a bardziej grać muzykę, pokazywać, bawić się tym narzędziem, więc jedziemy.
Running, running, thoughts running, running. They run away from you. Running, running.
Ok, w tej zwrotce mam tego Weissa zapiętego na tym instrumencie Dulcitone. Chciałem troszkę bardziej go pokazać. Po lewej stronie gra inny syntezator. Jest jasny, prawda? I taki no, przenikliwy, więc chciałem, żeby ten Dulcitone miał też szansę się troszkę przebić po prawej. Dobra, teraz wyłączę Exciter. Już on trochę traci tą jasność i rozpoznawalność, klarowność. No a z całą muzyką, jak posłuchamy z włączonym pluginem i bez, uwaga, z Exciterem teraz.
Running, running, thoughts running, running. They run away from you. Running, running, thoughts running, running.
Bardzo subtelna zmiana, ale bez tego pluginu tracimy ten instrument po prawej stronie. Tutaj na górze mamy filtr, który obcina nam sygnał, który wchodzi w saturację, czyli w ten proces ekscytowania, nasycania harmonicznymi drugiego porządku, parzystymi w sensie. Mamy też opcję wybrać, znaczy takie bardziej jakieś subtelne, te harmoniczne. Być może po prostu jest to opcja, żeby nie było to tak drastyczne, przy czym przy tym ustawieniu to jest naprawdę bardzo subtelne działanie tego pluginu.
Running, running, thoughts running, running. They run away from you. Running, running, thoughts.
Super. Posłuchajmy, co się dzieje w pre.
Here your peace is blind, and no truth you'll find.
I tutaj mam ten Exciter zapięty na basie.
Here your peace is blind, and no
Dobra, no to słuchajmy z włączaniem i wyłączaniem.
Here your peace is blind, And no truth you'll find.
Mam wrażenie, że wyłączony powoduje, że bas się odkleja od wokalu. A kiedy włączamy ten exciter, no to ponieważ te wyższe częstotliwości są nasycane i on dostaje takiego fajnego nasycenia w tych ważnych częstotliwościach typu od 700 wyżej, prawda, herców, no to on do tego wokalu się przylepia i razem z wokalem tworzy monolit. Posłuchaj, posłuchaj jeszcze tego efektu właśnie, bo nie zawsze musimy stosować exciter czy nasycacz do tego, żeby coś było głośniejsze, tylko też, żeby było w innym miejscu. Mam wrażenie, że ten bas się po prostu troszkę zapada bez excitera, a tak mamy go tutaj, gdzie wokal jest razem z wokalem, jest ta współpraca. Bez?
Here your peace is blind, and no truth you'll find. Here your peace is blind.
Tak jak on by się troszeczkę zapadał. Ja czuję, że bez excitera mam go tutaj jakby pod szczęką, <laughs> a z exciterem mam go na twarzy, przed sobą, razem z wokalem. No i mam go bliżej, więc w ogóle świetnie. A zobaczmy sam ten bas. Posłuchajmy, co tutaj nam ten WEISS Exciter dodaje. Ja bym powiedział, że to jest mega subtelne, mega muzyczne nasycanie tego sygnału. A jednak jak dużo to robi. Kiedy słuchamy tego na solo, to widać, że ten bas bardzo, bardzo się ściemnia bez tego excitera. Jak słuchamy samych harmonicznych, to nie wydaje się, żeby to było jakieś nieprawdopodobne dodawanie wielkiego nasycenia. Natomiast no, w całości robi to ogromną różnicę.
Here your peace is blind, and no truth you'll find.
Ok, słuchajmy dalej.
It's what I'll become like the future arrives. Breeze off the delta, the debts of my past. It's what
Tutaj mamy bas z Juno. Posłuchajmy. Pięknie. Piękny growl. Jakby mu wyrwać zęby. Super. To są same harmoniczne. Super muzyczne to jest. No i znowu posłuchajmy teraz tego basu z gitarami. Gitara prawa, lewa. No i ten bas. Co będzie bez excitera?
I'll become like the future Arise, breeze off the delta, the depths of my past. It's what I'll become like the future arrives when under the waters, part in the past. The depths of my past.
I znowu, bez tego excitera, bez tych harmonicznych bas jest, ale robi się w nim jakaś dziura, on się przesuwa w dół, trochę do tyłu, zamiast razem z tymi gitarami tworzyć tą ścianę dźwięku i ten główny riff w refrenie. Generalnie ta funkcja, którą mamy tutaj na dole, mastering, to jak zajrzymy do instrukcji obsługi, gdzie tutaj będziemy to mieli main panel i tutaj musimy zjechać do opisu mastering. Mastering. Engaging this control will suppress the fundamental frequencies of the harmonics generation. Czyli generalnie jak włączamy mastering, to fundamentalne częstotliwości, które potem są nasycane i od których potem tworzone są te wyższe częstotliwości, czy też wyższe harmoniczne, one są tak jakby wyłączane, te podstawowe, fundamentalne częstotliwości. Jest napisane: this is one of the core features of WEISS Exciter and enables you to create harmonics without the normal EQ effect that other exciters have. Więc to jest rzeczywiście ciekawe. Posłuchajmy samego tego basu. I włączmy monitor. No i to jest to ustawienie masteringowe, czyli mamy tutaj bez tych nut fundamentalnych i nie mamy takiego efektu ewidentnego EQ. Ok, teraz co się stanie, kiedy wyłączę mastering? Więc oni tutaj coś wymyślili, jakiś algorytm zrobili, żeby to było po prostu takie bardziej muzyczne. Oni to nazywają transparent coś tam, coś tam, Digital Mastering Exciter, ale naprawdę robi to robotę. Dodaje tego, co powinno dodawać, a jednocześnie nie zmienia nam brzmienia w jakiś niepożądany sposób. Bardzo mi się to podoba. Bawiłem się Saturnem, który uważam za mega plugin do saturacji, ale to ma swoje miejsce na pewno w naszym toolboxie. Bardzo mi się to podoba. Ok, tutaj mam wrażenie, że prawa gitara trochę bardziej się wybija niż lewa. Tak by była minimalnie jaśniejsza. Co się stanie, jak ten saturator wrzucimy na tą gitarę i troszeczkę mu bez?
Słyszeliście, co się stało, kiedy użyłem tego filtra na wyjściu, chciałem powiedzieć? Patrzcie. Słyszycie te najwyższe częstotliwości, te najwyższe harmoniczne, które w zasadzie są już nieprzyjemne, prawda? Więc my je teraz odfiltrowujemy, no i pozostaje nam sound, hello, tutaj trzeba złapać odpowiednio, pozostaje nam sound, który naprawdę jest nam potrzebny. Bardzo fajna funkcja, bardzo fajna funkcja. Ok, a zobaczmy teraz w całości.
What I'll become like the future arrives. Breeze off the delta, the depths of my past.
I kolejny subtelny ruch, ale nam się te gitary wyrównały. Mam już teraz ścianę dźwięku prawa, lewa. To mi się bardzo podoba. Użyłem też tego excitera na bębenkach. W tym miejscu.
Your peace is blind, and no truth you'll find.
Posłuchajmy bez.
If your peace is blind,
A tutaj miałem wrażenie, że te bębny były takie ociężałe, że jakieś tak grają, ale jakby nie chciały, że są jakieś takie zmęczone. No i pomyślałem, że użyję WEISS Exciter do tego, żeby je troszeczkę tak jakby podnieść i nadać im takiej jędrności i chęci do <laughs> życia i do grania.
if your peace is blind, and no truth you'll find. It's if your peace is blind, and no
Bardzo mi się podoba to narzędzie, naprawdę mega. Mamy tutaj też jeszcze takie przejścia w refrenie na tomach. Puszczę te przejściówki na solo. Ok. Kiedy zaczyna grać na werblu, to jest wszystko fajnie, jest jasno, ale potem, kiedy dochodzi do tomów, no to bez tego excitera brzmi to tak. One są bardzo ciemne, te tomy. I jak puszczę z całą muzyką, to zobaczcie, że w zasadzie tych tomów nie słychać i one bardziej zamulają niż są takie precyzyjne i robiące właśnie to zamieszanie, które ja chcę, żeby zrobiły w tym miejscu.
what I'll become like the future arrives. Breeze
Prawda? Jest bardziej to, a mniej precyzji. No więc znowu włączamy WEISS Exciter.
breeze off the what I'll become like the future arrives.
Jeszcze raz.
Breeze off the delta.
No i właśnie jest ta precyzja, o której mówię. Posłuchajmy tego fragmentu bez Excitera.
Breeze, Breeze, breeze off the delta, the debts of my past. That's what I.
Wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawe narzędzie, zwłaszcza opcja mastering, która powoduje, że nie mamy tego typowego efektu EQ. Ciekawe, ciekawe narzędzie. No to cóż, mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Zainspirowałeś się do tego, żeby poeksperymentować z WEISS Exciter. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli ten film. Szczególnie dziękuję tym, którzy wspierają kanał Rób Muzę jak Pro. Mam nadzieję, że ten film przyda się w Waszej pracy, że zainspirowaliście się pomysłami, technikami, strategiami. No i cóż, najlepszego.
The debts of my past. The debts of my past.